Dzisiaj robimy pysznego śledzika w oleju. Ja już go zrobiłem, zaraz zobaczycie wszystko, jak wygląda. Wstawiam do lodówki i jutro albo pojutrze będzie do jedzenia. Mniam, mniam. Cześć, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj w kuchni. Dzisiaj ja, bo Agnieszka właśnie gra z dziećmi w jakąś grę. Dostałem kuchnię do własnej dyspozycji i dzisiaj będzie nowa wersja śledzika. Śledzika z cebulką, bo śledzik to fantastyczna potrawa. W związku z tym zostańcie na, na filmie, obejrzyjcie przepis i jedziemy. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na tym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę, to tylko jeden klik. Co nam będzie potrzebne do zrealizowania tego przepisu? Oczywiście jak ma być śledzik, to potrzebujemy śledzie. Potrzebujemy cebulkę. Mniej więcej wybrałem cztery takie cebulki. Potrzebujemy cytrynkę oraz sprzęt, który, w którym wyciśniemy i jeszcze namoczone rodzynki, bo będzie z rodzynkami. I powiem Wam dzisiaj, jak taką potrawę zjeść, żeby to było zgodne z dietą rozdzielną. I jeszcze pieprz. Ostatnim składnikiem będzie olej, a ja, ponieważ jest to śledź w oleju, jeżeli chcecie inny przepis, ten pierwszy podstawowy przepis, mój przepis na śledziki w oleju, to kliknijcie kartę, znajdziecie go tutaj. Zapraszam. Bardzo prosta sprawa. Od czego zaczynamy? Co robimy? Najpierw kroimy cebulkę w kostkę. Można użyć taki przyrząd. Ja już sobie pokroiłem, żeby tutaj Wam nie zawracać głowy. I następnie będziemy tą cebulkę układać, wsypywać do takiej salaterki i układać to warstwami. Najpierw pójdzie cebulka, warstwa cebulki, nie ma się co żałować, jest jej trochę. Potem sypiemy pieprz. Najpierw sypiemy, wkładamy cebulkę, potem sypiemy pieprz, potem układamy warstwę śledzia, potem tą warstwę śledzia pieprzymy, potem układamy cebulkę i znowu pieprzymy i znowu warstwa śledzia, aż do wykończenia zapasów. Ja mam, jak powiedziałem, cztery cebulki i trzysta gram śledzi, bo tyle powiedziała Agnieszka, że dostanę. Nie dostałem paragonu, żeby sprawdzić, czy naprawdę kupiła trzysta gram śledzi, czy trzysta dziesięć. W związku z tym tego nigdy nie dojdziemy. Ja nastawię Wam teraz kamerkę w przyspieszonym tempie i układamy wszystko tutaj. Go!
Ułożyłem już prawie wszystkie warstwy. <clears throat> Przy przedostatniej warstwie zacząłem obsypywać rodzynkami. Teraz pieprzymy. Wkładamy resztę rodzynek w koło. A może do ozdoby być coś na środku. I teraz będzie nowość, czyli <clears throat> druga nowość. Bo pierwsza to były rodzynki, które w diecie rozdzielnej nie można jeść razem z białkami. I zaraz Wam powiem, o co chodzi. I teraz polewamy to wszystko cytrynką. Sokiem z cytrynki polewamy. Bardzo mi się spodobał smak śledzik z, z sokiem z cytryny. Słuchajcie, to jest naprawdę rewelacyjna rzecz. Jest przepis Agnieszki. Kliknijcie gdzieś tu kartę, gdzie polewa właśnie śledzia cytrynką. No i tak teoretycznie mamy już wszystko gotowe, natomiast to ma być śledzik w oleju. W związku z tym pozostaje jeszcze zalać olejem, żeby to było idealnie tutaj tak podlane. Tylko muszę zapytać się, gdzie Agnieszka ma olej. Ja nic nie wiem, co jest w tej kuchni, gdzie. Luzik. Aga! Zdobyłem olej i zalewamy wszystko ładnie olejem. Na full. Trzeba się przyjrzeć, czy opada, czy trzeba dolać. I można troszeczkę to wszystko ugnieść. Ja to zaraz ugniotę. Ja se zaraz to ugniotę, żeby mniej oleju tu weszło. Ale no, nie chciałem od razu ugniatać, bo se zrobiłem zdjęcia na miniaturkę, żebyście zobaczyli troszeczkę, jak jest ładnie, nie takie ugniecione. I jak już ugnieciemy to wszystko, to wkładamy do lodówki i to musi tak postać dwadzieścia cztery do czterdziestu ośmiu godzin. Czym dłużej, tym lepiej. Po dwudziestu czterech godzinach można to przemieszać. Chyba że nie macie więcej czasu, podajecie, w tej, w tej wersji będzie ładniejszy. Jeżeli jeszcze na przykład na wierzchu chcecie, to możecie jeszcze dokroić jedną cebulkę. Ja użyłem pięć cebulek do zrobienia tego przepisu. Na razie. No i oczywiście zapomniałem Wam powiedzieć, czyli same sedno. O co chodzi z tymi śledzikami? Chodzi o to, że jem sobie najpierw śledzie z cebulką. Nie ruszam w żadnym wypadku tych e, rodzynek, chociaż kiedyś mi bardzo smakowało, jak jadłem jedno z drugim. Natomiast jak już te rodzynki, jak już zjem śledzie, to uwielbiam. Dla mnie są pyszne kanapeczki z cebulką z tego. I wtedy takie kanapeczki z cebulką i z rodzynkami sobie zjem następnego dnia.
Na następną kolację zupełnie inną kolację, czyli będzie to kolacja węglowodanowa, a nie kolacja białkowa. Także spokojnie można podzielić coś takiego, czyli najpierw zjeść śledzia z cebulką, a na koniec to zajmie ze dwie kolacje spokojnie, szczególnie że dzieci mi pomogą, bo Oliwka bardzo lubi tego śledzika, a na koniec następnego dnia można sobie zrobić kanapeczki z tą cebulką, z tego oleju odsączyć, wyciągnąć i razem z tymi rodzynkami wtedy zjeść. Ja to uwielbiam, naprawdę fantastyczne. Okej, będę kończył. Muszę wstawić teraz końcówkę, którą już <laughs> nagrałem przed chwilą. Okej, za chwilę sobie to poupycham a, i wpakuję do lodówki, a z Wami będę się już żegnał. Dziękuję za ten czas, który spędziliście ze mną. I oczywiście na koniec, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. Na sam koniec polecam Wam inne przepisy ze śledziami. Tutaj jest pierwszy, tu jest drugi, tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej!